Sprawia wrażenie osoby niedostępnej i przekonali się o tym m.in. Kasia Kowalska i muzycy grupy Myslovitz, zaproszeni na specjalne spotkanie z gwiazdą za kulisami Spodka. Spotkanie poprzedzone zaskakującym instruktażem menadżera.
Please bear in mind it's before a show, so he's trying to save his voice.
Mam do was wielką prośbę. Dave przed koncertem musi oszczędzać głos, nie zadawajcie więc zbyt wielu pytań.
So please don't ask loads of questions. Okay, the other thing is, while he has a pen in his hand, please don't try and shake his hand, because you get covered in ink, he gets covered in ink.
I jeszcze jedna rzecz, kiedy Dave trzyma długopis, nie próbujcie uścisnąć mu dłoni. Jeżeli on sam zechce podać wam rękę, to zrobi to.
Okay, if he wants to shake your hand, he'll do it. Let him lead things like that.
How you doing? Fine. Good.
Thank you very much.
You're welcome.
Dave, can do a quick group shot.
Okay.
Tymczasem kilka tysięcy fanów cierpliwie, ale z dreszczykiem emocji czekało w hali katowickiego Spodka. Dave Gahan to postać znana przede wszystkim jako wokalista legendarnej już grupy Depeche Mode, jednego z najbardziej uznanych zespołów ostatnich 20 lat. Ale Gahan nigdy nie był liderem i nie ukrywał, że w Depeche Mode czuł się niedowartościowany jako artysta i brakowało mu twórczej swobody. Po latach spróbował wreszcie w pojedynkę wypłynąć na szerokie wody showbiznesu i to był strzał w dziesiątkę. Solowa kariera Gahana zaowocowała albumem Paper Monsters.
Still play songs from the past, from Depeche Mode as well, of course, because I'm part of that.
Ciągle śpiewam stare utwory z repertuaru Depeche Mode, jestem częścią tego zespołu i jestem z tego bardzo dumny. Ale wiem, że każdy musi iść do przodu, rozwijać się, wciąż trzeba stawiać sobie nowe wyzwania.
I'm very proud of it. But you have to move forward. You have to continue to challenge yourself.
Jeżeli tego nie robisz, nie rozwijasz się, to tak jakbyś był już martwy.
If you're not challenging yourself in life, you're not growing. And if you're not growing, you might as well be dead.
Nic dziwnego, że w ramach promocji katowicki koncert zdominowały utwory z nowej solowej płyty Gahana. Prawdziwe szaleństwo ogarnęło kilkutysięczny tłum, kiedy Dave zaśpiewał piosenki z repertuaru swojej macierzystej formacji Depeche Mode.
It's alright. You save my life. All right. Sing it.